Witam bardzo serdecznie wszystkich czytelników, słuchaczy i widzów TuŁódź.pl. Dzisiaj moim gościem już po raz kolejny nasz ekspert, dr Dominika Kaczorowska-Spychalska z Centrum Mikser Inteligentnych Technologii na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Łódzkiego. Dzień dobry.
Witam Ciebie i witam wszystkich naszych słuchaczy.
Porozmawiajmy o tym, co ostatnio jest dość ciekawym, elektryzującym tematem w sieci, byśmy powiedzieli, bo w sieci rzecz się rozgrywa, a dotyczy komunikacji międzyludzkiej na różnych poziomach, takich prywatnych, biznesowych, edukacyjnych i ma taki charakter nawet w nazwie nieco bombowy, więc o bombowych wydarzeniach w sieci, co nowego przynosi nam życie?
No, życie przynosi nam mnóstwo nowych rozwiązań i ciekawostek. Rzeczywiście jest bombowo, bo porozmawiamy dzisiaj o Zoom bombingu, czyli o pewnym, można by powiedzieć, bombardowaniu Zooma. Okazuje się, że wraz z ogromną popularnością takich komunikatorów, z których korzystamy po to, żeby mieć kontakt z tym drugim człowiekiem, komunikatorów takich jak chociażby Zoom, którego tutaj wywołaliśmy trochę do odpowiedzi, rośnie też zainteresowanie wykorzystaniem ich, ale niekoniecznie w dobrych i merytorycznych celach. Okazuje się, że Zoom, który właściwie świadczy swoje usługi od 2013 roku, tak naprawdę w okresie pandemii koronawirusa zyskał ogromną popularność. Szacuje się, że w przeciągu ostatnich 3 miesięcy skorzystało z niego użytkowników tylu, ilu skorzystało z niego przez cały zeszły rok. I tak na dobrą sprawę wydaje się to dosyć zasadne, dlatego że jest to tak naprawdę komunikator, który jest bardzo intuicyjny, który jest bardzo prosty w obsłudze, który daje nam też szereg możliwości, dlatego że możemy manewrować tłem, nie musimy koniecznie pokazywać swojej sypialni, z której właśnie prowadzimy wideokonferencję. Taką wideokonferencję możemy jednocześnie prowadzić aż ze 100 użytkownikami. I mimo że w tej wersji darmowej po mniej więcej 40 minutach dochodzi do zakończenia tej wideokonferencji, to jednocześnie nie ma żadnych ograniczeń co do ilości takich połączeń i takich kontaktów za pośrednictwem tego narzędzia w ciągu jednego dnia. W związku z tym rzeczywiście jest to rozwiązanie bardzo przydatne, ale okazuje się, że wraz z ogromną popularnością tego narzędzia wzrosło zainteresowanie Wykorzystaniem go, tak jak powiedzieliśmy, niekoniecznie w zacnych i szczytnych celach. Okazuje się, że Zoom stał się takim miejscem, w którym pojawiają się coraz częściej trolle internetowe, czyli takie osoby, które pojawiają się na takich spotkaniach wcale nie po to, by merytorycznie w nich uczestniczyć, ale po to, aby wyrazić swoje poglądy, niekoniecznie znowu zgodne z naszymi, a po to, żeby trochę poirytować, trochę zezłościć, ale także często wyrażać tutaj poglądy, czy prezentować materiały albo homofobiczne, albo jakieś obsceniczne, wulgarne, czy nawet pornograficzne. Okazuje się, że takich ataków było już całkiem sporo i w efekcie takie firmy jak Google czy NASA zabroniły swoim pracownikom na korzystanie z takich urządzeń, a jednocześnie z takich oczywiście rozwiązań, gdzie aplikacja Zooma nam się pojawiała, ale jednocześnie o zagrożeniach związanych właśnie z zjawiskiem Zoom bombingu mówi nawet FBI.
No tak, to bardzo ciekawe nagłośnienie sprawy, bo rzeczywiście wielkie nazwy, wielkie organizacje tutaj zabrały głos w tej sprawie, ale tak naprawdę popatrzmy na to, co się tam wydarzyło, czy co się może wydarzyć przy tego typu konferencjach. Po pierwsze, jak można wejść na spotkanie, które jest organizowane dla jakiejś określonej liczby osób? Czy to jest tak, że ktoś wchodzi sobie, bo ma jakiś ułatwiony dostęp, czy musi być zaproszony, czy może się jakoś włamać na to spotkanie? Jak to wygląda tak od strony technologicznej trochę?
Generalnie tutaj to jest kwestia pewnych braków zabezpieczeń, które Zoom jakby pokazuje, że właśnie nie dopatrzył. Co więcej, wcale nie trzeba tych osób zapraszać, one tam mogą sobie swobodnie wejść. To jest też oczywiście kwestia naszych ustawień, które mamy w tym oprogramowaniu i które ewentualnie można, czy też na które można zwrócić uwagę, tak żebyśmy doskonale wiedzieli, kto na to spotkanie ma wejść. Jeśli nie poszperamy w ustawieniach i będziemy korzystali tak, jak po prostu jest to ustawione z automatu, to wejście tam jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Natomiast Zoom sam, mając już świadomość tego, co się dzieje, zadeklarował oficjalnie, że daje sobie 90 dni na to, aby wyłapać wszelkie problemy, które mogą grozić tutaj utratą tego bezpieczeństwa wszystkich użytkowników. A w tym również możemy sobie wyobrazić, że za chwilę mogą pojawić się problemy, jeśli chodzi o kwestie związane chociażby z wyciekiem czy utratą naszych danych. Gdzieś już wcześniej takie pewne insynuacje pod tym kątem wobec Zooma były wysuwane. Ale generalnie dla osób, które Świetnie znajdują się i odnajdują w tej technologii cyfrowej. Włamanie się i to tak zwane cyberprzestępstwo nie jest rzeczą trudną.
Mhm. A porozmawiajmy jeszcze o tym, bo to jest w ogóle ciekawa sprawa, że tego typu platforma zyskuje bardzo mocno na popularności w obecnej sytuacji. Powiedziałaś o kilku takich atutach tej aplikacji, tej platformy komunikacyjnej. Intuicyjność, taka wielofunkcyjność, byśmy powiedzieli, ponieważ no, jest to, nie ukrywajmy, platforma, która świetnie sprawdza się na przykład w edukacji.
Dokładnie.
Wielu nauczycieli czy wiele szkół teraz stosuje tę aplikację, czy na przykład w biznesie, kiedy można prowadzić pracę zdalną w jakichś wideokonferencjach i pracować też na różnych innych materiałach, narzędziach typu, nie wiem, biała tablica, jakieś prezentacje i tak dalej, i tak dalej. Czyli to pewnie sprawiło, że Zoom osiągnął jakąś przewagę konkurencyjną. I tutaj mi się rodzą dwa pytania. Trochę bardziej z marketingu niż z technologii, ale może mi coś tutaj podpowiesz. Czy ten wielki rozgłos Zooma w związku z tymi kłopotami, o których mówisz, prawda, może być jakby źródłem tego rozgłosu może być i tych problemów może być na przykład konkurencja, która no jest na rynku i to znaczna, prawda? Mamy wiele innych komunikatorów. A z drugiej strony, czy może to nie jest tak, jak niektórzy podejrzewają Elona Muska, gdy prezentował swoją super ciężarówkę, a właściwie takiego pick-upa X-Track, że jak pękła szyba na prezentacji, to nie pękła przypadkowo, tylko to było zamierzone i cały świat o tym mówił.
Wiesz, trudno powiedzieć, czy to jest działanie zamierzone, czy nie. Myślę, że konkurencja również cieszy się dosyć dużą popularnością i chyba w obliczu tej pandemii koronawirusa chyba nie podejrzewałabym jej o aż tak niecne działania, chociaż kto wie. Natomiast z drugiej strony bardziej chyba, jeśli już miałabym wybierać z tych dwóch scenariuszy, to chyba bardziej wybrałabym ten drugi, dlatego że rzeczywiście Zoom tutaj, tak jak powiedziałam wcześniej, wydał oświadczenie i rzeczywiście podobno podjął działania ukierunkowane na zwiększenie poziomu bezpieczeństwa użytkowników korzystających z tego komunikatora. Tak naprawdę pewnie tego, jak jest i co leży u podstaw tego zjawiska, pewnie się nigdy nie dowiemy. Natomiast ważne jest to, co stanie się dalej. I czy tak naprawdę te działania, które podjął, czy też o podjęciu których mówi sam Zoom, rzeczywiście zostaną zrealizowane i czy rzeczywiście w ciągu tych 90 dni uda się twórcom i właścicielom Zooma tak naprawdę zwiększyć ten poziom bezpieczeństwa i sprawić, że Zoom nie tylko będzie nadal intuicyjny, ale będzie także godny zaufania.
Mhm. W takim razie wypada nam poczekać i zobaczyć. Już teraz wiemy, że Zoom prowadzi różne aktualizacje
Mhm. Tak.
i zmienia pewne zasady, podnosząc chyba generalnie standard bezpieczeństwa, więc pewnie idzie to w dobrą stronę. Powiedz jeszcze o tym, bo masz tutaj dość spore rozeznanie, jeśli chodzi o tego typu technologie. Czy według Twojej intuicji, czy tego typu technologie, czyli komunikacji zdalnej, na stałe zagoszczą w takim szerszym wymiarze w naszym życiu, czy to będzie też taka sezonowość związana z epidemią? Ustanie epidemia, wrócimy do szkół, wrócimy do naszych biur i co? I będziemy pracować tak jak dawniej, czy jednak ta praca zdalna, czy edukacja zdalna jakoś na trwałe zagości w naszej rzeczywistości?
Ja myślę, że to już nie będzie tak, jak było do tej pory. I myślę, że jeżeli już nauczyliśmy się trochę pod przymusem, ale jednak nauczyliśmy się dosyć intensywnie wykorzystywać zarówno w kontekście nauki zdalnej czy pracy zdalnej, wykorzystywać te wszystkie narzędzia i komunikatory, może się okazać, że będziemy z nich korzystali. Może już nie aż tak intensywnie, jak ma to miejsce teraz, bo teraz jakby nie mamy innej możliwości, innego wyboru, ale myślę, że te narzędzia zostaną włączone do pracy w dużo szerszym zakresie. I myślę, że będą one stanowiły dosyć ciekawe uzupełnienie tego, co do tej pory działo się w szkołach, na uczelniach, czy będą dawały również większą elastyczność w kontekście pracy, którą wykonujemy zawodowo. Więc wydaje mi się, że takim scenariuszem, którego bym się spodziewała, to tak, rzeczywiście wszystkie tego typu rozwiązania pewnie staną się dosyć trwałym narzędziem w naszej codzienności.
I pewnie będzie tak, jak sugerowałaś to w poprzednim naszym spotkaniu, kiedy rozmawialiśmy o chatbotach w tak zwanej telemedycynie, prawda? Że te komunikatory, technika komunikacji online wejdzie także do innych dziedzin życia, jak choćby właśnie do telemedycyny, gdzie no ma ogromne pole do popisu, prawda?
Mhm. Tak, zdecydowanie, ale to nie tylko telemedycyna. Dzisiaj chyba trudno byłoby znaleźć czy to branżę, czy firmy, które gdzieś tam, zwłaszcza jeżeli mówimy o tych dużych, które borykają się, czy też mogą borykać się za chwilę z problemami, zwłaszcza w kontekście tego kryzysu, o którym coraz bardziej się wspomina.
Tak naprawdę myślę, że będą sięgać i to dosyć intensywnie po takie rozwiązania, bo one naprawdę dają sporo korzyści. Natomiast no, coś, z czego musimy sobie zdawać sprawę, to coś, o czym mówię zawsze, że wszystko zależy od tego, jak wykorzystamy tę technologię, bo ona nie jest ani dobra, ani zła i to od nas zależy, w jakim celu ją wykorzystamy, w jakim zakresie i czemu ma ona tak naprawdę dalej służyć.
To na zakończenie jeszcze jedno trudne pytanie. Powiedz mi, bo tak, my możemy sobie tak porozmawiać online, prawda? Ale powiedz mi, czy znasz już jakieś technologie, które pozwalają na przykład wypić kawę online?
Kawę możemy wypić chociażby tak jak teraz, patrząc na siebie i rozmawiając ze sobą, i takich komunikatorów, które możemy do tego wykorzystać, jest przecież bardzo wiele. I mamy i Hangouts, i mamy tutaj Skype'a, za pośrednictwem którego rozmawiamy, mamy Teamsy, o których też wszyscy mówią i które są bardzo popularne, więc czemu nie? Chodźmy na wirtualną kawę.
Ale ja właśnie pytam o takiej kawie, którą można sobie zaserwować online.
Ja wiem, do czego zmierzasz. No i jeszcze myślę, chwilę przyjdzie nam poczekać na to, kiedy za pośrednictwem chociażby monitora moglibyśmy sobie tę kawę przekazywać. Pewnie jeszcze chwila i to dłuższa chwila, a pewnie szybciej pojawią nam się drony, za pośrednictwem których moglibyśmy sobie tę kawę gdzieś tam przesyłać między sobą, co też może się okazać ciekawym rozwiązaniem.
No właśnie, czyli jednak jakieś tutaj perspektywy są. No i nie zapominajmy, że nasze, niektóre przynajmniej ekspresy do kawy, tak samo jak lodówki, czy pralki, czy inne urządzenia AGD, też są podłączone często do internetu.
Tak, pozostają często w tym tak zwanej sieci internetu rzeczy, czyli stają się inteligentne i w związku z tym mogłyby na przykład, mając świadomość tego, że właśnie o godzinie 13 będziemy, gdzieś ci chyba zniknęłam, bo siebie nie widzę, że o godzinie 13 będziemy ze sobą rozmawiać, mogłyby jednocześnie włączyć się u Ciebie i u mnie, robiąc nam pyszną kawę i to też byłoby już trochę bardziej inteligentnie, trochę bardziej wirtualnie niż dotychczas.
No ciekawe, ciekawe perspektywy. Bardzo Ci dziękuję za tę wizję, w sumie nawet nie przyszłości, bo to się staje na naszych oczach, więc to jest kwestia czasu, kiedy zagości pod nasze strzechy. Przypomnę nasz...
Bo wiesz, o czym się mówi? Mówi się o tym, że przyszłość nie jest daleka. Przyszłość dzieje się tu i teraz i tak naprawdę ta przyszłość, zwłaszcza jeżeli rozmawiamy o technologiach cyfrowych, zaczęła się już dawno temu i tak naprawdę my już w niej jesteśmy jednocześnie niejednokrotnie nawet nie zdając sobie sprawy, że właśnie ta przyszłość już trwa.
No tak, właśnie patrzymy na to, jak ona w sposób taki zdecydowany wtargnęła już tak szeroką falą w nasze codzienne życie. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Fascynujące wątki chyba jeszcze będziemy kontynuować. Mam takie przeczucie, że spotkamy się nie raz i jeszcze porozmawiamy o innych aspektach tego wirtualnego świata, który staje się tak bardzo dzisiaj rzeczywisty.
Musimy pamiętać o tym, co powtarzamy też w zasadzie przy każdym odcinku naszego wspólnego programu Inteligentne Technologie i Człowiek, że te technologie są i one będą z nami, ale z nami zawsze też jest człowiek i musimy znaleźć gdzieś jakąś równowagę między dataizmem a humanizmem, no bo myślę, że to jest ten właściwy scenariusz, którym powinniśmy podążać.
Bardzo dziękuję, a naszym słuchaczom, widzom i czytelnikom przypomnę tylko, że moim gościem dzisiaj była dr Dominika Kaczorowska-Spychalska z Centrum Mikser Inteligentnych Technologii na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Łódzkiego. Wielkie dzięki i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia.